Z marką J R L miałem już styczność kilka lat temu, kiedy to na rynku pojawił się sprzęt o diamentowym kształcie. Był to model F F dwa tysiące dwadzieścia C i pamiętam, że na początku nie przypadł mi do gustu, ponieważ w tamtym czasie byłem przyzwyczajony do kształtu i ergonomii maszynek typu Magic Clip. Nie bardzo pasował mi ten kształt, ta bryła. Dodatkowo pod spodem była taka dziwna wypustka, która też bardzo mnie irytowała i przeszkadzała w pracy. Sprzęt grzał się. Pamiętam, że w trymerach pękał jakiś element przy ostrzu, także moje początkowe wrażenia nie były do końca fajne. I muszę przyznać, że na długi czas kumulacja tych wszystkich awarii i niefajnych rzeczy sprawiła, że odpuściłem sobie pracę na tym sprzęcie. Ostatnio w moje ręce wpadł nowy model, czyli J R L dwa tysiące dwadzieścia C myślnik B Onyx. No i model ten wprowadza troszeczkę zmian, a czy są to zmiany na lepsze? O tym za chwileczkę. Zapraszam do recenzji nowej maszynki J R L Onyx. Zacznijmy od tego, co w pudełku. Maszynka przychodzi do nas w solidnym kartonowym pudełku. Na opakowaniu znajdziemy wszystkie najważniejsze informacje o sprzęcie. A w środku nowy J R L Onyx, stacja dokująca, dziesięć nasadek dystansowych, ładowarka sieciowa, śrubokręt, olejek i szczoteczka do czyszczenia oraz przyrząd do ustawienia ostrza, a także instrukcja obsługi. Co do wyglądu, J R L Onyx nie zmienił swojej bryły w porównaniu z poprzednim modelem. Nadal mamy tutaj smukły, diamentowy kształt, z tą różnicą, że cała maszynka jest po prostu czarna, włącznie z ostrzami. Górna część maszynki z podświetlanym logo pozostała w czarnym macie. Dolny element <clears throat> jest czarny, ale nie został pokryty tą taką lustrzano-srebrną powłoką, jak w poprzednim modelu, przez co nie wytrze się tak, jak to miało miejsce w dwa tysiące dwadzieścia C.
Poprawiono też dolną część maszynki, przez co irytująca wypustka pod spodem już nie denerwuje, bo poprzedza ją fajna wklęsłość na palce. Dodatkowo przez środek przebiega podłużny plastikowy element sprawiający, że maszynka przypomina hełm Mandalorianina. W wersji e, białej maszynka wygląda jak hełm szturmowca. Także smaczek dla fanów Gwiezdnych Wojen. W dolnej części ukryto też wyświetlacz pokazujący, ile czasu zostało do rozładowania baterii. Maszynka wyposażona jest w stalową stopę i tytanowe ostrze. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o wygląd. Nowy J R L wygląda po prostu elegancko i premium. Nie będę wymieniał tutaj całej specyfikacji technicznej, bo ta dostępna jest w internecie, ale skupię się na paru ważnych informacjach. Po pierwsze, bateria litowo-jonowa i czas pracy maksymalnie pięć godzin, czyli godzinę dłużej niż poprzednik. Czas ładowania od dwóch i pół do pięciu godzin w zależności od trybu, jaki wybierzemy ze stacji dokującej. Mamy do wyboru tryb Fast Charge lub Reset I Q. Ten drugi wydłuża żywotność baterii. Dwa tryby pracy biegi silnika: sześć tysięcy obrotów na minutę lub siedem i pół tysiąca obrotów na minutę, czyli o trzysta obrotów na minutę więcej względem poprzednika. Stopa wykonana ze stali nierdzewnej z tytanowym ostrzem i technologią Cool Blade, która zapobiega przegrzewaniu się ostrza. Co więcej, pięciostopniowa precyzyjna dźwignia, która zapewnia pewne cięcie na odpowiednią długość. Technologia Smart Clip, która zwiększa moc silnika przy napotkanym oporze. Wyświetlacz, który informuje o stanie baterii w formie pozostałego czasu. Ikonka ładowania, gdy konieczne jest podłączenie maszynki. Ikonka oleju, kiedy ostrza wymagają konserwacji. Zakres cięcia w maszynce mamy od zero przecinek pięć do trzy i pół milimetra plus nasadki do maksymalnej długości dwudziestu pięciu milimetrów. Także jak widzicie, jest tu parę bajerów. No dobrze, ale jak to się przekłada na samą pracę? Już spieszę z odpowiedzią. Początkowe wrażenie tandetnej plastikowej zabawki z poprzedniego modelu zostało już zatarte w mojej głowie. Nowy J R L Onyx robi bardzo dobre wrażenie. Świetnie leży w dłoni, fajnie się trzyma, pewnie i wydaje się być odpowiednio zbalansowany. Jest lekki, waga to tylko około trzysta siedemdziesiąt pięć gramów, więc nawet po całym dniu obcinania ręka nie jest zmęczona. Zazwyczaj wolę cięższe sprzęty, ale J R L chyba będzie wyjątkiem. Maszynka jest bardzo cicha, chyba najcichsza, jaką do tej pory miałem. Pracuje się na niej bardzo fajnie, a mam ją już miesiąc i mam nadzieję, że tak pozostanie.
Silnik pracuje równo w obu trybach i radzi sobie świetnie z różnymi rodzajami włosów i brody. Ostrza są bardzo ostre, choć nie najostrzejsze, z jakimi się spotkałem. Ładnie zbierają mimo to włosy, czy to przy cieniowaniu, również z nasadkami, czy przy pracy na grzebieniu. Dźwignia jest precyzyjna i fajnie klika, jest bardzo intuicyjna. Bateria jest przepotężna. W pełnym naładowaniu obcinam maszynką spokojnie dwa dni. Ładuję ją dopiero na trzeci dzień. <clears throat> Przydatne i czytelne są też informacje na wyświetlaczu, nawet o potrzebie naoliwienia ostrzy. Choć wolałbym info o procentowym stanie naładowania baterii niż tymczasowym. Fajnie, że przy rozładowywaniu się sprzętu logo miga na czerwono, a podczas ładowania na zielono. To taki dodatkowy miły akcent. Onyxem pracuje się bardzo miło i sprawnie. Jest to maszynka, której naprawdę można zaufać. Jeśli miałbym się do czegoś doczepić, to tak naprawdę byłoby ciężko, ponieważ większość bolączek z poprzednich modeli została w tym wyeliminowana. Jedyna rzecz, do której mógłbym się doczepić, chociaż nie odnośnie tego konkretnego modelu, bo moja wersja jest czarna, natomiast w białej wersji mamy sytuację, gdzie jasne cyfry wyświetlacza pojawiają się na białej obudowie i po prostu gdzieś tam giną w tłumie, totalnie ich nie widać. Więc jeśli mógłbym coś polecić, to wybierajcie wersję czarną. Cena nowego J R L jest wyższa niż poprzednika, ale i tak w miarę sensowna przy innych markach. Za czarnego Onyxa zapłacimy w tym momencie sześćset dziewięćdziesiąt złotych w sklepie e barbershop kropka p l, z którego właśnie mam swój egzemplarz. Także polecam. Uważam, że sprzęt jest wart swojej ceny i ma fajny stosunek właśnie ceny do jakości i możliwości, jakie oferuje. Także śmiało polecam z czystym serduchem. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę i suba na tym kanale, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami. A jeśli macie jakieś uwagi, pytania, komentarze ogólnie lub dotyczące dzisiejszego filmu, czy właśnie J R L Onyxa, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Z mojej strony to wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach i co? Do zobaczenia.